Siemaneczko. Przyszedł czas na film z gry randomowej. Ucz się, obrona, podanie i bramka. Dobra. No mam, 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 mam. Dawaj, dalej, dalej. Okej. O Jezus, jakie to wolne. <laughs> Poruszasz się wolniej, gdy masz piłkę. Genialne podanie. Twoi członkowie drużyny będą kontrolować przez, będą kontrolowani przez innych graczy. Dobra, dawaj. Twój kolega z drużyny podał ci piłkę. No, jakbym nie widział, ziom. Ty strzeliłeś. Kliknij prawym joystickiem, aby kopnąć piłkę do bramki. Yo! Natychmiastowa powtórka. Aha. Nice. Masz wielki potencjał. Eee, no dobra, trzy N X. Da radę. <laughs> Jak widzieliście, nazwa tej gry Soccer Bitwa bodajże, Soccer Battle czy Piłka Nożna Battle, tak ją znalazłem, a raczej ona mi się wyświetliła w, w jakimś tam, w jakiejś tam reklamie, czyli nie do końca ją znalazłem. O, nice, bot cztery. Będzie bramka. Dobra. Bot jeden, bot dwa, bot trzy, bot cztery, elegancko. Natychmiastowa powtórka. Bot cztery strzelił gola. Dobra. No jest taka wolna w porównaniu do innych, w które już grałem. Piłek nożnych. Oj, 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 oj. I trzy N X, trzy strzeli, nie strzeli! Ajajaj, będzie trudno go dogonić, tego bota. Czy on ma kask w ogóle? Dobra, wjazd od tyłu. Ach! Dobra, nie są tacy kurde gówniani, powiem wam. By się nie okazało, że będzie wtopka. Dawaj, podawaj to. No teraz musi być. Uff. Two nil. <laughs> No, mogli to rozpykać lepiej. I byłoby po jeden.
Fabulous position. No ładnie to rozegrał bot cztery. Bot cztery jest niezły. Zwycięski gol. No szkoda, że ta gra się nazywa Soccer, no ale jak już bywa często w życiu, no nie można mieć wszystkiego. M V P. A kto został? Bot cztery, dobra. Aktualności. Random match. Dobra, to mnie nie interesuje. Cofka. Sklep. Dobra, mamy coś z wolny, tylko V I P i wolny punkty siły. Dobra, Joe. pięć punktów siły. Mm, co tutaj jeszcze? Wybierz Butler. Mm, ustawienia, dostosuj aktualności. A tu? Internetowi znajomi. <laughs> Dobra, lecimy dalej w takim razie. Wybierz Butler. Nie mam. Zablokowany, zablokowany, zablokowany. Sporo jest tych butlerów. No dobra, lecim na Szczecin, jakby powiedział. E, nie wiem kto. Teraz będzie chyba tru- trudniej, bo już są prawdziwi gracze. O ile po prostu boty nie zmieniły nazwy na Trouble. Lovely game. Jest, trzy N X strzelił bramkę. jeden nil. Pięknie to zagrałem, co? No taka sobie jest, jeżeli chodzi o prędkość gry. No ale nie prędkość jest najważniejsza, tylko grywalność, zabawa, nie wiem jak to powiedzieć, ale na pewno, na pewno jest szansa, że, że ktoś zagra w tę gierkę. Dobre, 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 Scott! Trouble będzie ze mną walczył. I trzy N X i dwa do zera! Czyli już obczaiłem, że najlepiej z ślizgu strzelać, bo wtedy mocno piłka leci. Normalnym strzałem nie dolatuje nawet do bramki, a z ślizgu pach! Dobra, jest dobrze. Teraz ja stoję na bramce. Gdzie tam stój, tam bot cztery na bramce. Dobra. Yes! trzy zero, trzy N X. Chyba jestem dobry, jak na granie z botami. Dobra.
M V P trzy N X. Jedno omiń, trzy rozwiązuje, trzy przechwyty. Jakie tłumaczenie <laughs> zarąbiste. No nie. Dobra. Darmowy żeton. Odbierz, obejrz reklamę za odbierz. <laughs> Fuck you. Dobra, mam coś tutaj do odebrania. Ładowanie. Odbierz torba do gry. Jezu. Ale... Pieniądze czterdzieści, złoto razy trzy. I znaleziono tajemniczy przedmiot. Dobra, obejrzymy tę reklamę? Nie. <laughs> Walić reklamy. Nie będę wam oglądał, sorry, ale szanuję was za bardzo. <laughs> Aktualizacja. Dobra. No, no, średnio jest przetłumaczone, to trzeba przyznać, ale odebranie i poprawa, <laughs> cokolwiek to znaczy. Eee, lecimy chyba dalej, bo Butlera żadnego nie zdobyłem. Mam jeden zero jeden, nie, zero zero zero. Nie ma na co czekać. sto sześćdziesiąt pięć na dwieście, czyli tu są jakieś tokeny po lewej stronie na dole i pewnie tylko tyle się da rozegrać meczy, co jest całkiem sympatycznym rozwiązaniem, bo nie będziemy no life'ić, chyba że ktoś ma hajs. Dobra, Soccer Battle, czyli piłka nożna, coś tam, battle, wojna czy coś, tak znalazłem tę grę. Eee, ciąg dalszy. Yes! Yes, yes, yes! jeden zero, trzy N X! Zdobył bramkę z ślizgu. Mówię wam, to od razu jest do ogarnięcia, że ślizgiem jest najlepiej strzelać. Czyli trzeba sobie wypuścić gałę i strzelać ślizgiem, nie? No chyba, że są takie patałachy, no jak tu Red Beard. I dwa do zera, trzy N X, gol! <laughs> Dobra. Sorry za ekscytację, ale muszę się wyżyć pod, po tym, jak wyszedłem z pracy po prostu niedawno. Od razu postanowiłem wam nagrać. O, nice! No, zwycięski gol. trzy zero, czyli gra się do trzech. Ciekawe, jak jest po prostu strzelona bramka w naszą stronę, czy to nie sumuje, czy po prostu się gra do trzech, mimo że może być trzy dwa. Ale to może się jeszcze dowiemy w tym nagraniu. Jak nie, to nie, nie dowiemy się nigdy. Będziecie musieli się dowiedzieć sami. Kontynuuj, żadnej reklamy nie oglądamy. Mam coś dodatkowego. Tam już prawie jest torba. Ładowanie. O, nowy boter. Butler. <laughs> Bo boter. Bolt. Dobra, to zagrajmy Boltem.
Siła dwa, a tu move speed. Dobra, wybierzemy, zobaczymy, jak będzie grała ten, a reszta się nie liczy, tak? Zobaczymy później, co będzie. Szukanie graczy. Soccer Battle! Szukanie graczy, znaleziono graczy. Pass the ball to your teammates. Dobra, będę podawał do moich teammateów, jak tylko będą wykazywali chęć, żeby po tę piłkę lecieć. No, tu może już nie być boter, bo jest coś po rosyjsku. O tak, <laughs> pięknie! Pięknie zagrałaś. jeden zero z ślizgu, trzy N X, gol! Asystę zalicza, nie potrafię czytać po rosyjsku, także nie wiem kto. Dobrze, dobrze, strzelaj, Ruska. Dobra, jest dwa zero. dwa zero. Ładnie, ładnie to zrobiła. No ja jestem teraz jako defensor skrzydłowy, także jestem z tyłu trochę. O, teraz nawet na bramce. Magik. Może ten magik, który tam gdzieś umarł po drodze w dziewięćdziesiątych. Jak myślicie? Nie, to nie ten magik chyba. Magik, strzelaj! Jezus, magik, jeżeli to ty, to nie popisałeś się. Ale mi wyjęła, no. Teraz ja się nie popisałem. Ale podanko piękne! Magik, podaj! Jezus, magik, ale śmie... Aj, pierwszą stratę zaliczyłem. No i teraz się dowiemy, czy...
Still thirty seconds to play.
Czyli też jest na czas. Podaj to, magik! Jezus, co za... Ej, tam. No pięknie, magik. Jednak zwracam honor, chociaż mogłeś podać. Dobra, trzy zero. I kto będzie M V P tej gry?
trzy N X! <laughs> Sorry za ekscytację. <laughs> Kontynuuj. Dobra. Dobra, mam jedną torbę. Otwieramy. trzydzieści trzy pieniądze, czterdzieści pieniądze i dziewięć do siły. Nie wyłączyłem powiadomień niechcący. Dobra, dodatkowego znaleziska, no dodatkowej torby nie chcę. Dobra, no to gramy dalej chyba tą dziewczyną, tak? Aż wpadnie następny butler. No było już deko trudniej, ale nadal to nie było coś, co by kosztowało mnie siwego włosa, na przykład na głowie, tak? Lub na nodze. Także no lecimy dalej. Szukanie graczy. Joel pięć pięć jeden, tam coś, z czego nie jestem w stanie odczytać. U nas też jest jakiś taki jeden, co nie jestem w stanie odczytać, ale D dwadzieścia sześć H jest całkiem niezły. Nie, nie jest taki dobry. Podaj, podaj, podaj! Bożena, to nie lubię takich graczy, co nie podają. Dobrze, dobrze! Strzelaj to! I gol! D dwadzieścia sześć H! <laughs> Nieważne. Poczułem się jak na Marakanie, komentator.
Great pass. Here we go.
Jakbyście nie wiedzieli, co to Marakana, to nieważne. Dobrze, wybij, wybij D dwadzieścia sześć H. O tak. I leć na skrzydło. Oj, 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 ale dałem, że tak powiem, brzydko ciała. Ale jest na szczęście jeden zero. Także nie jest tak źle, jakby mogło być.
Possession is given away.
Ach, nie trafiłem, ślizg. No nie! Ale dziadostwo. Panie, gdzieś ty wyszedł? Chyba ja byłem na bramce generalnie. <laughs>
Far too.
Le Grec est le Pro zaliczył asystę. Dobra, zostanę na tej bramce. Nie da rady, pani. Uj, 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 ale dałem ciała to przeze mnie. Mój błąd, mój błąd. Dobra, to trzeba jednak ruszyć w bój. No, to nawet się dowiemy, ile płatna jest porażka. Jak smakuje
Here we go.
smak porażki? <gasps> Ale nie trafiłem znowu.
No nie mów, że z takiej połówki strzeliła. Fakt, wielka jest normalnie jak Williams Serena. No ale żeby z połówki prawie walnąć. Ech, dobra, niestety porażka. Zobaczymy, ile się za nią dostaje punktów. Zero. <laughs> Ale dwadzieścia piłek, nagrody tokena. To może jednak zmienimy, co? Jak myślicie? Czy to była wina Bolta? <laughs> Dobra, zagramy Joe. Mam jeszcze pięć minut gry, czyli ostatni fight. No myślę, że nie jest tak źle, jak zakładałem na samym początku, ale sama nazwa soccer no już odpycha, tak? No ale może się ktoś skusi. Ja mam taką nadzieję, że sobie zagracie, spróbujecie sami, napiszecie ewentualnie pod filmem, jak wam się podobało. No a teraz co? Spróbujmy ostatni mecz. Wygląda na to, że nie są to boty, bo dość długo szuka i dość rozsądnie grają. Te niki też wyglądają tak niebotowo.
The players are ready.
No ale tego nigdy się nie da przewidzieć. Dlaczego ten The Boy stoi tutaj? Ech. Będziemy chyba dostawać bęcki co gra. Ja myślałem, że jestem dobry, no. <laughs> Przeżyję. Dobra, robi strike, strzelił bramkę, ale teraz zobaczcie. Aj, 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 robi strike. Jak zakręcił, masakra.
Oh, lovely. Turnover. Brilliant defence.
Wygląda na to, że nas ograją znowu. Wywal to, wywal to, wywal to. Dobre, dobre. No, strzeli? Czy Trzemik strzeli? Aj, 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 nie udało się. No nieźle, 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 panowie. Zostało minuta, ale będzie dwa zero. Ech, ech, ech. <laughs> Jednak te siwe włosy mi się pojawią na nogach. Kzen strzelił gola. Dobra.
And he's got it. Possession is given away.
Ten jest szybki, ten Gzen. Strzel to! Co za gamoń! No mi się, kurde, Joy coś pierdzieli. Że tak powiem, że... <gasps> Ale nas zrobili. No dobra, no i tym smutnym elementem zakończymy te Mistrzostwa Świata rozegrane na boiskach Irlandii Północnej. M V P X Z, no należało mu się, należało mu się, zdecydowanie. Zero. Fajna ta gra, no taka no, mogłaby być powiedzmy dwadzieścia do trzydziestu procent szybsza zdecydowanie, ale wygląda tak standardowo. Tu są jakieś do odkrycia turnieje, historia meczów, dostosuj. Coś tutaj jest jeszcze, także jak ogarniecie coś więcej, to zapraszam, bo ja nie wiem, nie potwierdzam, że będę w to grał. No i co, zapraszam na moje inne filmy. Dajcie łapę, dajcie suba, jak nie subujecie. No i co, wejdźcie jeszcze na kanał do Tabalugi, do Kana. Macie w polecanych takie kanały, które ja polecam osobiście. Wejdźcie, dajcie też łapę. No i dzięki, do zobaczenia w następnym filmie. Nara!